Siema! Z tej strony Kubiks! Tak, tak, to ja. Po długiej przerwie, bo mnie zbanowali. Znaczy nie, że zbanowali, ale nie mogłem wejść na mój kanał, nie miałem kompletnie kanału, musiałem się znowu zalogować, bo że mi usunie za dwadzieścia osiem dni w ogóle cały YouTube i musiałam tam coś z tym zrobić. Mi rodzice pomogli, jest teraz już wszystko dobrze, ale za to, że podjąłem się i sukces był, że się udało się zalogować, to mam taki drobek za dwadzieścia złotych, czyli pierwszą paczkę, oj, fify, oj, fify, pierwsza, najnowsza, chyba trzysta sześćdziesiąt pięć, takie coś moi koledzy to zbierają, druga, trzecia i czwarta. W jednej paczce jest hmm, chyba sześć piłkarzy, tak, tak, sześć. No i zaczynamy. Dobra. Pierwsza paczka. To ja najpierw otworzę. Ja spokojnie wiem, co robię. Muszę tak zrobić, żebym tego nie widział. Będę to robić inaczej. Najpierw będę robić... O nie. Dobra, pierwsza. Co? Co ja właśnie trafiłem? No co? Co ja właśnie trafiłem? Lewandowskiego. Okej, okay, kto to tam jest? Bo nie widzę. Jakiś tam... A da Dawid. Dobra. Kolejne. Pedri to jest? Christensen, dobra, też jest dobry. Czy ja tam widziałam Messiego? Dobra. To jest Martinez? A nie. Dobra, i ostatnie. Havertz? Nie, tam jakiś Szymczak. <gasps> Polak! Polak! Polak Rodak! Polak Rodak. A tutaj jest taka fajna karta. To dobra. To przechodzimy do kolejnej paczuszki. Dobra. To sobie tak, nie. Nie patrzę. A teraz z tej strony mogę. To jest chyba jakiś napastnik? Albo nie wiem w sumie. Dobra. Mm, pierwsza karta. Nie. A dobra. To jest strój. Ok. Co? Jaka ultra karta? Dwie Eriksen. Nie, nie, nie. Co to jest? Ja! Wiecie, jakie to są dobre karty?
Czekajcie, co to jest? Tutaj ja wam pokazuję do kamery. Oj! Nie! Van Dijk? A kolejny to to jest jakiś... Czekaj. Oj, muszę... Ruben Dias! Ruben Dias. Kolejny, ostatni jakiś Karmal, coś tam nieznany. Kompletnie. Kolejna paczuszka. Jestem zadowolony. dwadzieścia złotych, no to nie tak dużo, ale też nie tak mało. Dobra. Uwaga, uj. Sobie tak obrócę, nie patrzę. Nie patrzę, chyba. Ja to źle zrobiłem. Ja to... O, jakiś... Zaraz to wam pokażę. Dobra. Zaczynamy tak. Pierwsze. Co tutaj jest? To... No nie, tam jest jakaś fioletowa. Dobra. Takie coś. F C, klub F C. Kto to jest? Dial Blind. E, Hakimi? Hakimi? Arhal Hakikimi. Co to jest za karta? Jakiś tam... Fo fiola jakaś, nie, ja go nie znam. Jakiś... To będzie chyba odwrotnie, to ja wam przeczytam. Renato San... O, Renato Sa Sanchez. Sa o, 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 mm, mm, mm. Jestem zadowolony. Ostatnia. E, jest, dobra! Ostatnia. I, I zrobimy podsumowanie. O, tutaj są moje karty <laughs> porozwalane. Ok, więc zaczynamy ostatnią paczuszkę. Ja tutaj sobie przybliżę. Oj. To jest ta paczuszka, dobra, to, to, to tam zostawię. O! Otwieram, dobra. Aby tak, żeby nie widać. Nie było. A teraz ostatnią otworzę tak. Pierwsze. Gon coś, coś tam. Ja przeczytam. Goncala Inacio jakiś. Ja go chyba nie znam. Kojarzę, ale nie znam. Brahim Diaz jakiś. Kolejny już wam pokazuję. Oj. Co to jest? Hakan Kalnak. Jakiś tam osiemdziesiąt cztery w fifie. João Cancelo! Dobra. Co się właśnie trafiłem Mbappé? O kurde, aż mi trafiłem Mbappé!
Dobra. Teraz podsumowanko. Najlepsze trafy. Lewy. Nie wiem, kto to tam. Jakiś tam Daniel, coś tam. Hakimi, no chyba tak nie za bardzo. Haaland, wiadomo. Haaland. Te, tutaj te składy takie, to miałem chyba trzy. Ruben Dias. Ruben Dias, dobra. Mbappe. Kylian Mbappe. Nie mam żadnych powtórek. Nie wiem, czy to dobrze. Dobra. Podsumowanie to jest takie. Tutaj można nie będzie widać. Tutaj są takie, tutaj F. Oj. To jest to, jakiś ten. To jest ten Mbappe. I tam jeszcze innych. Dużo tego mam. Muszę jeszcze kupić sobie taki album. To chyba to wszystko. Słońce. Widzę cię w tym ek- Dobra. Więc to by było już na tyle. Wszystko na pewno, bo nie głupiek. Zobaczymy jeszcze. Dobra, już nie będę przedłużać. Na razie. S, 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 S.